Cześć, w dzisiejszym filmiku chcielibyśmy Wam pokazać porównanie działania iOS 9 kontra iOS 7 na iPhone 4S. W związku z tym, że było sporo pytań po ostatnim filmiku związanym z iPhone'em 4S i iOS 9, chcielibyśmy Wam pokazać porównanie systemów. Czarny iPhone jest na iOS 7, natomiast biały jest na iOS 9. Tutaj ten czarny iPhone jest normalnie używany przez mojego kolegę, dziękuję mu za użyczenie. Natomiast dziewiątka jest przywrócona totalnie do fabrycznych ustawień, nie ma tutaj nic. I chcielibyśmy porównać prędkość działania. Zaczniemy sobie od wejścia do aplikacji telefon. Raz, dwa, trzy. Jak widzicie, aplikacja telefon uruchamia się zdecydowanie szybciej na iPhone'ie z iOS 7, natomiast lagi, które występują na iOS 9, że tak powiem, są do przeżycia. Wejdźmy sobie teraz w aplikację wiadomości. Raz, dwa, trzy. Porównajmy teraz prędkość działania aplikacji mapy i pozwólmy, żeby telefon znalazł naszą lokalizację. Jak widzicie, różnice są praktycznie minimalne przy szukaniu lokalizacji, natomiast przy uruchamianiu programów rzeczywiście różnica jest widoczna. Odpalmy sobie teraz przeglądarkę Safari. Telefony są podłączone do tej samej sieci Wi-Fi, właściwie to do mojego iPada, który leży niedaleko, i spróbujmy sobie wczytać stronę Apple. Raz, dwa, trzy. W tej chwili na iOS 9, co ciekawe, wczytała się strona pierwsza, natomiast iPhone 4S, który jest na iOS 7, troszeczkę jeszcze, że tak powiem, muli. Natomiast jest to może spowodowane połączeniem internetowym, dlatego że w poprzednim <laughs> teście iOS 7 wczytał stronę pierwszy, dlatego spróbujmy przeprowadzić test jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. No, w tej chwili <laughs> zdecydowanie szybciej wczytała się ona na iOS 7, dlatego że już pewnie była tam gdzieś wczytana w tle. Czytajmy sobie teraz stronę youtube.com na jednym i na drugim telefonie. Raz, dwa, trzy. Jak widzicie, na iOS 7 znowu jest minimalnie szybszy ten telefon. Powiem tak, w normalnym użytkowaniu, jeśli chodzi o to, że mamy wsparcie producenta do iOS 9 i wszystkiego funkcjonalności, te lagi myślę, że są do przeżycia, natomiast jeśli komuś udało się zakupić iPhone'a z systemem iOS 6 lub iOS 7, właściwie to już iOS 7, dlatego że aplikacje na szóstce nie są wspierane, to zdecydowanie polecam, jeśli zależy mu na szybszej responsywności telefonu, polecam zostać przy iOS 7. Natomiast osoby, które zaktualizują telefon do iOS 9, też nie będą, myślę, zawiedzione, patrząc na to, jak długo jest wspierany ten telefon. Na koniec przeprowadźmy sobie jeszcze test aparatu. Raz, dwa, trzy. I zobaczmy, jak szybko wykonują zdjęcia dane telefony. Praktycznie jest to ta sama prędkość. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy za oglądanie naszego porównania. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału oraz zadawania pytań w komentarzach. Czołem!